Cześć, dzisiaj kolejne narzędzie z takich podstaw grania na Forex. Natomiast te podstawy są niesamowicie ważne i jeżeli pewnych rzeczy się nie potrafi, to myślę, że nigdy nie da się osiągnąć sukcesu. A mianowicie dzisiaj kilka słów na temat wyznaczania trendów. Rynek, jak zapewne wiesz, zawsze jest w jakimś trendzie. Generalnie można wyróżnić trzy. Taki, gdzie jest konsolidacja, czyli porusza się troszeczkę w bok, taki, gdzie rynek spada i taki, gdzie rynek rośnie. I jeżeli sobie dobrze określisz na początku na przykład dnia, gdzie jesteś, gdzie jest rynek i gdzie ty jesteś versus ten rynek, to masz duże szanse na wygraną. Jak to robić? Ja najczęściej robię tak, że wybieram sobie, zresztą widzisz mój ekran, ja mam najczęściej to tak ustawione, rysuję sobie linię na jednym z tych wykresów, na większym time frame'ie i potem schodzę do mniejszego, na przykład tutaj najczęściej mam jednak godzinówkę, tutaj mam dzień albo 4 godziny, w zależności od tego, co potrzebuję. Jak wyznaczać trend? Najprościej jest narysować kreskę. I tak jak powiedziałem, są trzy możliwości. Tutaj, żeby daleko nie szukać, tak jak się skończył rynek w piątek, tutaj jest funt do dolara, to trend spadkowy to taki, gdzie każdy kolejny dołek jest poniżej poprzedniego. Czyli jeżeli tutaj narysujemy linię, to widać, że linia tutaj biegnie i tak mniej więcej mogłaby wyglądać. Jak widzisz, tutaj jest dołek, tutaj, tu nastąpiło w ogóle przebicie, bo tutaj można by narysować jakąś linię poziomą, prawda? Tu nastąpiło przebicie i tu zaczyna się dołek pierwszy, następny jest niżej, potem jest zejście niżej, niżej, niżej. Linię rysujemy po tych najbardziej skrajnych, dzięki czemu nie wyrzuca nas, jeżeli byśmy chcieli grać, to nie wyrzucają nas jakieś stopy. De facto przy idealnym trendzie od góry powinna być równoległa linia. W tym miejscu chyba takiej nie będzie. Powinna być niemal równoległa linia, ponieważ rynek powinien się poruszać mniej więcej w takim samym zakresie od linii rosnącej od linii poprowadzonej po szczytach do linii poprowadzonej po dołkach. No tak jak widać, tutaj nie ma takiej linii. Pewnie gdybyśmy ją troszeczkę przesunęli, to już byłoby łatwiej. Tutaj gdzieś widać, że doszło do tej linii, nastąpiło delikatne wybicie, powrót. Natomiast no, najważniejsza jest ta linia, chociaż przy graniu przy trendzie spadkowym oczywiście pozycji byśmy szukali w tych miejscach na shorty, bo taka jest zasada, że się gra z trendem, więc jeżeli jest trend spadkowy, no to szukasz miejsca na shorty. Gdzie jest teraz druga opcja, czyli trend wzrostowy? Tutaj jest trend wzrostowy, tutaj widać, że była jakaś konsolidacja, prawda? Tutaj można powiedzieć, że tutaj była jakaś konsolidacja, nastąpiło wybicie i pierwszy dołek.
Odbicie od tego dołka do góry i znowu dołek. I w tym momencie, gdyby tego tutaj nie było, to tutaj zaczęlibyśmy rysować linię trendu w ten sposób, szukając miejsc do wejścia na tej linii, czyli nastąpiło wybicie do góry, zjechanie i w tym miejscu już można byłoby szukać wejścia. Znowu coś do góry, znowu wejście. Do góry, do góry, wejście. Tu widać, że nastąpiło przebicie. Potem tutaj byśmy linię troszeczkę skorygowali już, czyli tą linię byśmy poprowadzili w ten sposób, czyli tutaj byłaby linia, tutaj w tym, jeżeli by tego nie było, to tutaj byłaby linia, tu by szło dalej i my byśmy tylko patrzyli. Aha, dochodzi do linii, trzeba szukać wejścia. Dochodzi do linii, trzeba szukać wejścia. Aż do momentu, kiedy następuje w jakiś sposób jednak przebicie tej linii, wtedy już mówimy, ok, nie szukamy wejść na longa, tylko zastanawiamy się, co się wydarzy dalej. No i ostatnie miejsce to troszeczkę taki ruch w bok. Ten ruch w bok można by na przykład określić, że był tutaj, czyli cena troszeczkę się buja, tak? Rusza się od oporu do wsparcia, czy tutaj, czy tutaj ja bym narysował, czyli tak naprawdę wchodzi, spada, rośnie, spada, rośnie. Nie jest to jeden jasno określony kierunek góra-dół, tylko idzie sobie troszeczkę w bok. Oczywiście na mniejszych przedziałach czasowych tutaj też znajdziemy trendy, ale to będą trendy od 1,2296 do 1,21, no 100 pipsów, więc też nie jest źle. Jeżeli byśmy bardzo chcieli, to tutaj też można wyznaczyć trendy i grać. Natomiast w zależności od tego, na jakim przedziale grasz, tak sobie wyznaczasz trendy. Czyli podsumowując, szukamy sobie trendów. Zaczynając dzień grania, patrzymy, w jakim rynek może być trendzie. Czy jest to trend w bok, tak jak tutaj, tak? Czy to jest jakaś konsolidacja i rynek porusza sobie się w bok. Tutaj też jest tak, teraz przesunę, czyli czy rynek sobie przesuwa się po prostu w bok i trzeba grać od linii do linii, czy rynek wszedł w jakiś trend wzrostowy albo spadkowy i wtedy gramy zgodnie z kierunkiem grania. Tutaj jest ten wzrostowy wcześniej rysowany, o tutaj ładniej widać. Czy rynek wszedł w trend wzrostowy i wtedy gramy tylko longi na tej niższej linii, czy też rynek wszedł w trend spadkowy i wtedy gramy shorty na tej linii. Bardzo to wydaje się oczywiste i banalne, natomiast bardzo, bardzo wielu traderów w ogóle o tym nie myśli, wchodzi w jakieś skomplikowane wskaźniki, a tak naprawdę to jest podstawą, żeby w ogóle zacząć wchodzić na rynek i grać. Także zachęcam do ćwiczeń, zachęcam do rysowania sobie trendów, zachęcam do po prostu ćwiczenia niemal codziennie, żeby określić, gdzie jesteś, w jakim kierunku rynek się powinien poruszać i grać z tym kierunkiem, co zresztą jest jedną z podstawowych zasad dla każdego tradera. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku.